sześć biegów to nowa seria na naszym kanale. W każdym odcinku będziemy przedstawiać sześć ciekawostek o danym samochodzie. Na pierwszy ogień Porsche dziewięćset jedenaście. To wrzucamy jedynkę i ruszamy. Na samym początku legenda miała nazywać się dziewięćset jeden. Jednak w dwudziestym wieku okazało się, że to Peugeot zarezerwował wszystkie trzycyfrowe nazwy z zerem na środku. I tak Ferry, czyli ówczesny szef Porsche, stwierdził: ej, może dodamy tam dziesiątkę i będzie dziewięćset jedenaście. I tak powstała legenda. Jednak na samym początku produkcji powstały osiemdziesiąt dwie sztuki, które wyszły z numerem dziewięćset jeden. Jest to dzisiaj gratka dla kolekcjonerów. dwa. To, że pod tylną maską drzemał sześciocylindrowy bokser, to każdy chyba wie. Jednak chyba nie każdy wie, że przez trzydzieści pięć lat był on chłodzony tylko i wyłącznie powietrzem. Najmocniejszy silnik, jaki w tamtym czasie wyszedł, to ponad czterystukonna, trzylitrowa turbodoładowana jednostka. Dopiero pod koniec dwudziestego wieku wraz z czwartą generacją, czyli dziewięć dziewięć sześć, Porsche zdecydowało się na silniki chłodzone cieczą. Fani motoryzacji, słysząc dziewięćset jedenaście, mają w głowie dziewięćset jedenaście Carrera. Jednak nie zawsze tak było. Nie zawsze Carrera była synonimem dziewięćset jedenaście. Zaczęło to się z poprzednim jeszcze samochodem, czyli z Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku Porsche wprowadziło do nazwy trzysta pięćdziesiąt sześć Carrera i chodziło to o mocniejszą wersję tego samochodu. W siedemdziesiątym drugim to samo Porsche zrobiło z dziewięćset jedenaście i tak powstało Porsche dziewięćset jedenaście Carrera. Dzisiaj jest to już oznaczenie, które jest równoznaczne z dziewięćset jedenaście. Czwórka. Turbo w dzisiejszych czasach to nic niezwykłego. Jednak w latach osiemdziesiątych było ono zarezerwowane tylko i wyłącznie dla samochodów wyścigowych. To Porsche jako pierwsze wprowadziło do seryjnego samochodu codziennego użytku turbodoładowanie. Było to w silniku trzylitrowym i zwiększyło moc samochodu ze stu osiemdziesięciu do dwustu sześćdziesięciu koni. pięć. Porsche dziewięćset jedenaście z silnikiem czterocylindrowym. I ktoś może teraz powiedzieć, ej, ej, ale wcześniej powiedziałeś, że Porsche było zawsze z sześciocylindrowym bokserem. I tak było. Jednak flagowy model był zbyt drogi dla niektórych klientów i Porsche postanowiło wprowadzić coś tańszego. I tak powstało Porsche dziewięćset dwanaście. Wyglądem od dziewięćset jedenaście się prawie niczym nie różniło, oprócz tego, że miało trochę słabsze materiały. Główna różnica to silnik, który miał cztery cylindry, ale nadal był bokserem i miał zaledwie dziewięćdziesiąt koni. sześć. Jak wiadomo, samochody z silnikiem ułożonym za tylną osią mają problem z rozłożeniem masy. Jednak inżynierowie z Porsche musieli jakoś sobie z tym poradzić. Co zrobili? Wsadzili do przedniego zderzaka jedenastokilowe ciężarki. I to spowodowało, że samochód miał lepsze rozłożenie masy i nie miał problemu ze skręcaniem. Jak to w każdej skrzyni biegów, mamy także bieg wsteczny.
jedenastego maja dwa tysiące siedemnastego roku z fabryki w Zuffenhausen z linii produkcyjnej zjechał milionowy Porsche dziewięćset jedenaście. Było to Porsche siódmej generacji w wersji Carrera S. Nawiązując do początków, było on w kolorze Irish Green, czyli w takim samym, jak wychodziła pierwsza generacja Porsche. Auto jednak nie zostało sprzedane i można je podziwiać w Muzeum Porsche. To było nasze sześć biegów o Porsche dziewięćset jedenaście. Jeśli macie jeszcze jakieś ciekawostki, dodajcie je w komentarzu na dole. Tymczasem subskrybujcie kanał i do zobaczenia.